Dobra, Sosnowiec to będą borówki znowu. Dobra.
Ląd jest jak coś. Wioska!
Jednak szczęśliwy seed w takim razie.
Nie, delfina mi zabrało.
Dobra, szybko, szybko, szybko.
Okej, już.
Dobra, dobra, dobra.
Zróbcie łóżko, jeżeli macie wełnę.
Jest, dobra, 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 dobra.
Ja mam. Bo to pielce, co jest?
Dobra, mam Tobiasza.
Nie, nie.
Tylko ja mam loła. Jesteście za mną?
Co on wziął?
Nie wiem.
Ej, to są części żelazne na stojakach!
Serio?
Biorę jedną. Daj mi jedną napierak.
Łap, łap.
Ja pierdzielę.
Dobra, zbieram borówy, zbieram borówy. Jakie to RNG jest?
Czekajcie, ja nie mam jedzenia, dobra, ja się cofam.
Kolejny armor stand.
Serio?
No.
Och, ile mam?
Burz, jedzonko daj, dziękuję.
Co?
Kolejne, kolejne, kolejne.
To jest mój max. Ja już za nim lecę.
Mam kolejną klatę i kolejną bańkę. Dobra, no to ja zabiję golema i ogólnie będziemy mieć już wiadro i...
Ja pierdzielę, kalipa.
Ile dropnie tego? 4 lub 5.
Jezus Maria, noc.
O, <laughs> siema.
O, widzę go, no.
Mhm, jest.